Poprosimy panią Joannę Koczorowską o opowiedzenie o pracach plastycznych, które towarzyszyły nam w trakcie przedstawienia i powiedzenie wyników konkursu plastycznego.
Wspólnie zorganizowałyśmy konkurs, powołałyśmy kapitułę konkursową, doszło do rozstrzygnięcia konkursu. Ja powiem tylko, że w konkursie brali uczniowie klas czwartych i piątych. Niestety mogłyśmy zgromadzić na sali gimnastycznej tutaj tylko pewne losowo wybrane prace, losowo wybrane, bo wszystkie są piękne. Było ich bardzo dużo. Ja byłam bardzo zdziwiona, że wy tak pięknie potraficie podejść do tematu, wejść w rolę mistrza, o którym dzisiaj była mowa w naszym przedstawieniu, pokazać nam Powstanie Wielkopolskie jego oczami. I teraz rozstrzygamy ten konkurs. Zostały przyznane trzy nagrody. Przejdziemy od miejsca trzeciego, będziemy wyczytywały. Bardzo proszę, nagroda trzecia.
Trzecie miejsce dla Weroniki Dłużniewskiej. Jest Weronika?
Nie ma Weroniki, ja tylko pokażę, która to praca. To jest ta piękna praca.
Drugie miejsce zajęła Magdalena Staśkiewicz.
Nie ma, dobrze. I uwaga. E, tak, to jest ta praca.
I uwaga, dyplom za zajęcie pierwszego miejsca dla Anny Ruty. Gratulacje. Nie ma.
To nam się laureatki pochorowały. Nagrody zostaną przekazane wychowawcy i dziewczyny odbiorą swoje nagrody po feriach. Bardzo dziękuję, ale to jeszcze nie wszystko. Bardzo poprosimy o to, żebyście teraz na swoich miejscach odnaleźli te kartki, które macie w rękach. To jest tekst, który ćwiczymy wspólnie, słuchajcie, od grudnia. Wszystkie klasy, może z wyjątkiem czwartych, bo my nie mieliśmy czasu troszeczkę, ale wszystkie pozostałe klasy przećwiczyły, śpiewaliśmy. Teraz słuchajcie, będziemy śpiewać dla naszych prapradziadków, którzy naprawdę bardzo się starali, żebyśmy mogli dzisiaj dobrze się bawić, bezpiecznie żyć, czuć się Polakami, więc bardzo proszę, żeby ten nasz wspólny występ był głośny, tak żeby nas gdzieś tam wysoko usłyszeli i wiedzieli, że my cały czas o tym ich czynie pamiętamy. Zapraszam wszystkich do wspólnego zaśpiewania Marsylianki Wielkopolskiej.
Wielkopolski los się waży, więc wszyscy na straży, hej za broń. Wielkopolski los się waży, więc wszyscy na straży, hej za broń. Sławy się toczy, już się trup oddaje. Wielkopolska zemsty kroczy, wolna zmartwychwstaje, hej za broń. Wielkopolska zemsty kroczy, wolna zmartwychwstaje, hej za broń. Dzielni Poznańczanie pokazali światu, jak husara się wypędza boso do kajmatu, hej za broń. Jak husara się wypędza boso do kajmatu, hej za broń.